Cześć, witam Cię serdecznie. Justyna Łucja Bień, Akademia Bogaty Fotograf. Dzisiaj troszeczkę porozmawiamy sobie na pytanie w sumie, które dostałam od Millera. Mam problem z samokrytyką. Jak mogę sobie z tym poradzić? I tu chodzi o fotografię. To jest odwieczny temat, który tak naprawdę jest czymś, co bardzo podświadomie nas powstrzymuje przed tym, żeby robić więcej, żeby sprzedawać nasze sesje zdjęciowe i żeby móc się w ogóle wyceniać. Samokrytyka to jest taki nieodłączny element zawodu artystycznego. My, będąc fotografami, no nie ukrywajmy, rozwijamy się. Zwłaszcza jak jesteśmy na początku swojej drogi, to mamy duży problem z tym, żeby doceniać to, co robimy. I teraz ja Wam zdradzę jeden sekret. Nawet jak będziecie już na tym momencie, że będziecie ileś tam lat do przodu, najprawdopodobniej tak samo będziecie na siebie spoglądać. Nie mówię, że identycznie, natomiast problem w tym, że musicie zrozumieć, że nigdy nie będziecie idealni w tym, co robicie i zawsze będziecie myśleć, że mogliście zrobić coś lepiej. I to jest całkowicie... Oj, to jest coś, co ja bym powiedziała, jest bardzo standardowe, bo nie da się rozwijać i myśleć, że już jest idealnie. Po prostu. Więc my za każdym razem, jak chcemy być lepszymi fotografami, będziemy po prostu mieć coś takiego, ej, ale mogłem to zrobić lepiej, albo to światło nie wyszło mi w ten sposób. Świetnie, więc wejdź na YouTube'a, wejdź, kup kurs i zobacz, w jaki sposób można to zrobić lepiej. Zrób to następnym razem lepiej, według tego, czego się nauczyłeś i już jesteś krok dalej. I tak cały czas praktycznie możesz się rozwijać. I będzie taki moment, w którym będziecie się czuć już na tyle, myślę, że na tyle tak normalnie z tym, co robicie, na tyle tak swobodnie, że rzeczywiście łatwiej Wam będzie się wyceniać. Ale to też nie musi być taka długa droga. I ja to zawsze będę powtarzała. Ja na przykład przez długi, długi czas miałam w głowie, bo miałam taką przygodę, słysząc, że dwóch fotografów u nas tutaj we Wrocławiu bierze za sesje zdjęciowe za 10 fotografii 1000 złotych, to mi się tak wymarzyło, Boże, jak ja bym chciała kiedyś brać 1000 złotych, żeby mi ludzie płacili 1000 złotych za 10 zdjęć. No i teraz ogólnie to jest tak, że ja przez wiele lat marzyłam i powiem Wam, nigdy ten moment nie nadszedł. Nigdy nie nadszedł sam. Nikt nie przyszedł do mnie i powiedział: Justyno, ja ci zapłacę 1000 złotych za 10 zdjęć. Nie, nikt mi tyle nie zapłacił, póki sama się nie przekonałam, że muszę tyle wziąć. I to była sytuacja w pewnym klubie, w którym <laughs> pan opowiadał mi o tym, w jaki sposób kocha sztukę i jak bardzo chce zrobić coś specjalnego dla swojej kobiety, która jest w ciąży. I ja wtedy powiedziałam mu: 1000 za jedno zdjęcie. To był taki bardzo szczególny moment przebudzenia u mnie i dla mnie to było coś niesamowitego. To też wynikało oczywiście z wielu rzeczy, które się działy w trakcie rozmowy i ta rozmowa dokładnie poszła tak, jak trzeba przy sprzedaży, o czym jeszcze wtedy nie wiedziałam i nie wiedziałam, jak to się dzieje, ale jest schemat, którego teraz używam, który powoduje, że ja mogę powiedzieć 1000 za jedno zdjęcie, mogę powiedzieć 7, 8, 10 tysięcy za więcej zdjęć i nie mam z tym problemu. Ale to też kwestia tego, że musiałam sama w sobie przerobić to, że to ja jestem tyle warta, że to, co ja robię, jest tyle warte, bo jeżeli nie przerobisz sobie, że cały czas będziesz się ściągać na dół i mówić nie, jestem do dupy, inni są lepsi i będziesz się porównywać cały czas do tego fotografa obok, do tego z miasta obok, tak jak ja to kiedyś robiłam, co strasznie psuło mi w głowie, bo się okazywało, że ja przez to sama nie mogłam skupić się na tym, co ja mam robić, jak ja mam ulepszać moją sprzedaż, jak mam ja ulepszać mój marketing, jak mam pokazywać moją markę Bień Fotografii, żeby ta marka sprzedawała się drożej. I w tym był problem, że zamiast się skupić na tym, żeby to robić samemu lepiej i uderzać do klienta, który mi rzeczywiście za to zapłaci i pokazać moją usługę tak, żeby ten klient ją cenił, to tego nie robiłam. Więc przede wszystkim skup się na sobie, na tym, co ty robisz. Nie podglądaj za często konkurencji, bo tylko będzie się w tobie gotować krew na zasadzie, o, no to zrobiła, to zrobiła lepiej, tam to zrobił lepiej. My mamy taką durną tendencję do porównywania się, co jest moim zdaniem głupie i to jest coś, co miesza w głowie i w ogóle wywala nas z tego toru dążenia do tego, co chcemy osiągnąć. W zależności oczywiście, jaki masz cel, to musisz iść sam do tego celu, nie możesz się rozpraszać. Co by było, gdybyś, nie wiem, płynął statkiem i masz cel jechać, nie wiem, przepraszam, płynąć gdzieś na jakąś wyspę i nagle rozpraszasz się, o, tam z daleka jakaś inna malutka wysepka, to se popłynę. I nie jedziesz, przepraszam, nie płyniesz do tego docelowego swojego, do tej swojej docelowej wyspy wymarzonej, bo żeś się rozproszył i po prostu lecisz nie tam, gdzie trzeba. Więc wracasz z powrotem na tor i idziesz do przodu. Ja wiem, że to jest trudne i zawsze wszyscy się rozpraszamy. Mamy gorsze, lepsze momenty, ale to o to też chodzi, żeby sobie jakoś pomagać, zamiast się na siebie gniewać i czuć się jako konkurencja. Ja mówię, konkurencji nie ma, dlatego że każdy z nas jest tak unikatowy, ty jesteś unikatowy, unikatowa, jesteś tak inny i inna od wszystkich, że nie ma czegoś takiego, nie ma możliwości porównania cię z kimś, po prostu. Bądź sobą, rób to, co kochasz, rób to dobrze, przede wszystkim rób to dobrze, ale pamiętaj też, nie bądź dla siebie zbyt krytyczny, więc ta samokrytyka, którą masz, musi być, żebyś mógł się rozwijać i to jest całkowicie normalne. Natomiast pamiętaj, Nie wejdź w krzaki, nie wejdź w dół, w którym będziesz się tylko walić jak kamieniami po głowie. Nie, źle robisz, nie tak, w ogóle to nie jest to. Pamiętaj, to jest bardzo ważne, żebyś zaczął cenić siebie i to jest główna zasada. Jeżeli ty siebie cenić nie będziesz, to nikt ciebie cenić nie będzie. No i prawdopodobnie po jakimś czasie pożegnasz się z fotografią, bo ani to nie będzie dla ciebie dochodowe, ani nie będzie już przyjemne. Będzie ci się kojarzyło tylko z negatywnymi rzeczami, z negatywnymi klientami, z negatywnym w ogóle podejściem do biznesu, brakiem efektów, co niestety jest twoją winą. I tu musisz się niestety z tym pogodzić, że to, co się dzieje wokół ciebie, jest twoją winą, bo to ty przyciągasz danych klientów, to ty przyciągasz dane osoby, które w ten, a nie w inny sposób przychodzą do twojej marki, to ty tworzysz swoją markę, to ty piszesz na temat tego, co ty robisz i to ty pokazujesz bądź nie pokazujesz, to też jest niestety olbrzymim błędem siebie. Także możesz być trochę krytyczny, ale pamiętaj, miej wartość siebie i ceń siebie. Dzięki. Zapraszam Cię do komentarza, jeżeli masz jakieś swoje uwagi, swoje pytania na ten temat, to zapraszam Cię, pisz, z chęcią na nie odpowiem. Wejdź oczywiście do naszej grupy, tam wszystko w linkach masz pod spodem w naszym filmie. I co? Idź do przodu. Dzięki.